Po wykrokach jeszcze dogrzejemy tutaj na tej platformie. Porobię pod różnymi kątami, jeszcze tę czwórkę dogrzeję. Wąski, szeroki rozstaw stóp, tak żeby jeszcze zaatakować całą, cały obszar czwórki i później wejdziemy na większe obciążenie, ale tutaj naprawdę można tym, cięż-, tym obciążeniem na tyle operować, że te mięśnie będą świetnie dogrzane i można je tutaj nieźle albo rozgrzać fajnie na tej platformie, tutaj na tej suwnicy. Ćwiczenie albo na początku można wykonać, albo na końcu, kto jak woli. Ja ostatnimi czasy sobie właśnie tutaj dogrzewam jeszcze te mięśnie, a wykonując takie właśnie ruchy, gdzie czuć ten mięsień, stopniowo dokładając ciężaru, naprawdę można te, te włókna mięśniowe mocno zmęczyć. Zacznę sobie od ustawienia na środkowej części tej platformy. Dokładnie.
Tak żeby cała czwórka była dogrzana. Większy teraz ciężar stopniowo będę dokładał. O! To było dobre. Teraz przechodzimy dalej. Jest miejsce, jest maszyna wolna. Działamy.
Co? Zrobiliśmy na suwnicy. No i teraz przechodzimy na kolejną maszynę. Tutaj fajnie można odizolować te mięśnie, tą pracę. I zrobimy wyprosty trzy cztery serie. Powtórzeń będzie tak między dwanaście piętnaście, a może więcej. Zrobimy tutaj jeszcze z, z drop setem. O, i ostatnie powtórzenie. To już będzie nasze trze-, trzecia, to już będzie trzecia seria z dropsetem. Miał być o trzy cztery serie z dropsetem, dosyć intensywnie. I objętościowo też będzie. Uh. I na tej trzeciej serii zakończymy. To objętościowo już będzie dość wystarczająco. Mamy już za sobą duże obciążenie na suwnicy. Tam było już takie na dziewięćdziesiąt procent maksymalnego. Przejdziemy teraz sobie dalej. Fajnie, bo nie ma dużo ludzi, można coś nagrać. Uh. O, zrobimy tutaj trzy cztery serie.
Będziemy szli dalej. Musimy się trochę streszczać, bo ludzi coraz więcej jest, a i będziemy mieli ograniczone możliwości, jeśli chodzi o filmowanie. Ach, dorzucimy sobie piątkę. Dorzucimy sobie piątkę, a co tam? osiem, dziesięć powtórzeń może uda nam się zrobić. Mieli już komplet. I łydki, i czwórki, i dwugłowe z głowy, że tak powiem. I przejdziemy na większe obciążenie. Trzy serie. Można powiedzieć, że jesteśmy nagrzani, aczkolwiek no, nie wiadomo jakim ciężarem. No, tu do upadku było praktycznie. O, prawie dwadzieścia powtórzeń. No, na łydki zazwyczaj gdzieś tak mi wychodzi. piętnaście, dwadzieścia. Ściągnę i zrobię ostatnie. Ostatnie tutaj zrobię. To będzie w takim dość tempie, że tak powiem. Ludzi się zbiera. Wychodzimy.